Hejka, kochani. No chciałem sprawdzić, czy nazwę firmy tej torebki. Cieszy mnie to, że spodobała się ta torebka, bo jest naprawdę super. Ona ma z kilka lat. Ja dostałem ją w prezencie jakieś cztery lata temu. Coś koło czterech lat temu. Ma fajne tutaj, nawet w środku ma dodatkową taką tutaj o, że świetne ma tutaj kieszenie i świetne mocowanie ma. Ale właśnie nie ma napisów. No i po prostu spytam się aniołka, jak się spotkam z aniołkiem, tylko właśnie nie wiem, kiedy się spotkam. Um, ale spytam się przy okazji, może es em esowo, aniołka mojej siostry, um, gdzie kupił tą torebkę, czy jak, nie wiem. Chyba nie wiem, będzie to trudne, bo to cztery, cztery lata temu była ta torebka kupiona w prezencie e, pod choinkę. <clears throat> No i po prostu <clears throat> nie będzie łatwe namierzenie po prostu e, nazw firmy tej torebki, bo nie ma żadnego napisu. No, że jak będę miał możliwość namierzenia tej torebki, e, to oczywiście przekażę link, czy zrobię krótki film. Się tak bardzo z niej cieszę, że po prostu postanowiłem o tej torebce opowiedzieć, pokazać, e, dowartościować. Piękny prezent sprzed czterech lat z rąk aniołka. E, się bardzo postarał chłopak naprawdę. I dlatego właśnie tak się postanowiłem po prostu tym podzielić, tą radością tej torebki, która się sprawdza bardzo dobrze. Jak się, jak się dowiem, no, odnośnie tej torebki, to przekażę linka, gdzie można ją kupić. No, no. Popatrzyłem, właśnie pokazywałem teraz, że nie ma napisów żadnych z żadnej strony. Jest tak ciężko to ustalić, może w takich harcerskich e, przyborach, tam gdzie harcerze się zapatrują, to może tam. To może tam można taką torebkę e, zlokalizować, ale dokładnie nie wiem. Jak się dowiem, to przekażę wam. Hejka, kochani, pa.